Dzień dobry, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie. Dzisiaj, moi kochani, porozmawiamy sobie na temat moich ulubieńców pielęgnacyjnych marki Resibo, produktów marki Resibo, ponieważ dostaję od Was bardzo dużą ilość pytań, co sądzę o kosmetykach Resibo, czy one są dobre dla każdego typu skóry, czy są wzorowe składowo, więc dzisiaj rozwieję Wasze wątpliwości, także zapraszam do oglądania dalej. Marki Resibo ja nie muszę nikomu przedstawiać, jest to polska firma produkująca kosmetyki naturalne. Oczywiście rzecz jasna najważniejszym aspektem, którym trzeba się kierować, jest fakt, że firma nie testuje na zwierzętach, a to jest bardzo ważne, to jest cholernie istotne, czy firma nie testuje swoich kosmetyków na zwierzętach. I oczywiście Resibo tego nie robi. I to nie jest tak, że nagrywam dzisiaj film e, mówiąc Wam e, tylko i wyłącznie o kosmetykach, ponieważ ja też używam kosmetyków Resibo. I ja mam swoich top ulubieńców pielęgnacyjnych, jeśli chodzi o tą markę, ale oczywiście rzecz jasna, są też produkty, których nie lubię. Ale oczywiście ja też nie wszystkie produkty Resibo lubię, ponieważ moim zdaniem na przykład niektóre produkty nie robią nic, albo są też nie dla mojego typu skóry, także od razu możemy mówić, że działanie tych produktów będzie zupełnie inne, ale jednak nie zmienia to faktu, że mam swoich ulubieńców pielęgnacyjnych z Resibo i ja bardzo szanuję i lubię tą markę. Więc zacznę. Pierwszym produktem, który lubię z Resibo, ale stosuję go bardzo rzadko, ponieważ teraz jest taki okres, że robię sobie peeling T C A, że robię sobie Retix C, że robię sobie mezoterapię, że robię sobie osocze bogatopłytkowe. No i niestety nie mam gdzie go jakby wpleść w rytuał swojej pielęgnacji, ale jeżeli mam jakąś przerwę od tych zabiegów, to wtedy jak najbardziej go stosuję i bardzo lubię. Jest to multifunkcyjny peeling do twarzy. I tutaj producent obiecuje nam złuszczenie martwego naskórka, efekt nawilżenia i mocnego wygładzenia skóry. Jak najbardziej się z tym zgodzę. Peeling ma lekko, mogę tak powiedzieć, taką kremową konsystencję. Jest ona ciężka. Jest. Tutaj wyczuwamy dosłownie olejki, ale nie ma żadnego problemu. Wykonujemy delikatny masaż, masujemy tą skórę i spłukujemy. I nasza skóra nie jest totalnie ściągnięta, przesuszona po tym peelingu, a przeciwnie. Jest nawilżona, jest wygładzona, jest rozpromieniona i jak najbardziej należy się z tym zgodzić. Ten peeling mogę polecić dla każdego typu skóry, oprócz skóry trądzikowej, problematycznej i z aktywnymi zmianami zapalnymi. Dla skór dojrzałych, suchych, mieszanych, tłustych, ale bez aktywnych wykwitów zapalnych, jak najbardziej ten peeling będzie odpowiedni. Tutaj działanie jest wzorowe, no ale cena również mówi to za siebie, ponieważ jest to produkt drogi, koszt około osiemdziesiąt złotych. Także no niestety nie wszystkich stać na taki drogi peeling do twarzy. Innym produktem marki Resibo jest to żel do mycia twarzy. I muszę Wam powiedzieć tak, ja przeszedłem przez ogromną ilość żeli do mycia twarzy różnych firm kosmetycznych i tutaj nieważne, polskie firmy, koreańskie firmy, I jak najbardziej po tych, jakby to powiedzieć, takich ogromnych testowaniach produktów, muszę się zgodzić z tym, że żel myjący marki Resibo jest cholernie delikatny. Jak najbardziej. Fenomenalnie skórę oczyszcza, nie narusza bariery hydrolipidowej, pozostawia już taką skórę wygładzoną, taką uspokojoną, taką świeżą, rozświetloną. I jak najbardziej dla każdego typu skóry, nawet dla skór problematycznych, ten żel będzie odpowiedni. On posiada w składzie substancje regulujące, które również będą regulować i równoważyć poziom nawilżenia skóry, jednocześnie regulując skórę tłustą, ponieważ skóra tłusta, doskonale wiemy o tym, potrzebuje również dawki nawilżenia. I tutaj nie możemy działać stricte wysuszająco na skórę tłustą, tylko musimy jej również dostarczać dawkę nawilżenia i musi być zachowana równowaga nawilżająca. Jak najbardziej się zgodzę z tym, że ten żel marki Resibo nie przesusza skóry. Ja mam skórę bardzo suchą i jeżeli bym trafił naprawdę na bardzo mocny żel myjący, moja skóra by dała natychmiast mi znać po prostu takim ściągnięciem, że bym chyba trzy dni z tym walczył. Także generalnie żel Resibo robi dużą robotę, produkt warty swojej ceny, koszt sześćdziesiąt złotych. No ale też kolejna kwestia, że nie wszyscy są w stanie wydać sześćdziesiąt złotych na produkt myjący, bo to tak naprawdę jest tylko produkt myjący i są tańsze zamienniki tego żelu. Ale jeżeli jesteście w stanie wydać sześćdziesiąt złotych na żel myjący, to żel marki Resibo mogę Wam polecić. Jest to świetny produkt oczyszczający jak najbardziej. A tak z tańszych zamienników mogę Wam polecić żel myjący marki Sylveco, E O Laboratorie, Mia. Także jak najbardziej są tańsze zamienniki produktów oczyszczających do twarzy. Także ja się z tym zgadzam i tutaj nie ma żadnego problemu. Ale podkreślam, że jeżeli kogoś stać na to, żeby wydał sześćdziesiąt złotych na produkt oczyszczający, żel Resibo jak najbardziej brać w ciemno. Następnym moim ulubieńcem marki Resibo jest to maseczka do twarzy. I tutaj producent określa, że ta maska ma nam przynosić efekt idealnej skóry w ciągu kilku minut, że ta maska idealnie się nada przed wielkim wyjściem, jeżeli chcemy, żeby nasza skóra wyglądała perfekcyjnie, nawi-, była nawilżona, rozświetlona, rozpromieniona i żeby wyglądała bardzo zdrowo. Jak najbardziej. Po jej zmyciu skóra już jest tak nawilżona, że naprawdę możemy już tylko położyć krem i nie nakładać żadnego serum. Ale ja zawsze, żeby dopieścić swoją pielęgnację, oczywiście co? Kładę serum, kładę krem, kładę olejek i domykam pielęgnację. Generalnie ta maska jest wzorowa składowo i mamy tutaj humektanty, mamy tutaj emolienty i tutaj będą substancje chroniące naszą skórę przed ucieczką wody z naskórka, substancje o właściwościach przeciwzmarszczkowych, o działaniu prewencyjnie przeciwzmarszczkowym, nawilżającym i odżywczym, ale ze względu na taki skład dość olejkowy, no to niestety dla skór tłustych i problematycznych nie. Ta maska może Was zapchać, ale jeżeli chodzi o skóry suche, odwodnione, dojrzałe, Normalne, jak najbardziej. Zgadzam się w dwustu procentach, że jest to maska upiększająca. Robi tak fenomenalną robotę na skórze w kilka minut, że naprawdę można wydać te dziewięćdziesiąt złotych na tą maskę śmiało, ponieważ jesteśmy tutaj przekonani i jesteśmy tutaj pewni, że ta maska zrobi cud na twarzy. Ja się z tym zgodzę i to nie jest przekolorowana opinia, tylko jak najbardziej ta maska robi taką robotę, taką furorę na skórze. Naprawdę nie ma o czym gadać, produkt warty swojej ceny, produkt warty zainteresowania. Następnym moim ulubieńcem marki Resibo jest to tonik esencja do twarzy. I słuchajcie, ja jej użyłem dosłownie siedem razy dopiero i tutaj muszę wam powiedzieć, patrzcie, zużycie jest znikome tej esencji. Niewielka ilość, jest to produkt esencjonalny, on się nada dla każdego typu skóry w celu hydratacji, wyrównania P H, nawilżenia, nawodnienia skóry. Słyszałem opinię, że może skóry tłuste zapychać ta esencja. I szczerze powiedziawszy, analizując dokładnie tutaj skład tego produktu, ja nie widzę substancji potencjalnie komedogennych w składzie. Mamy kwas hialuronowy, no ale kwas hialuronowy nie ma aż takiego dużego wskaźnika komedogenności, żeby mógł zapychać. Ale mamy tutaj między innymi wodę z róży damasceńskiej, mamy ekstrakt z cytryny, mamy glicerynę. No gliceryna już bardziej może zapychać. Mamy tutaj właśnie ten kwas hialuronowy. Jeszcze inne składniki o właściwościach nawilżających, odnawiających, regulujących i przywracających P H i hydratujących skórę. Ale słuchajcie, odniosę się jeszcze do tematu tych mm, działań komedogennych odnośnie tej esencji. Jak najbardziej, słuchajcie, gliceryna nie jest złym e, składnikiem kosmetycznym. Gliceryna jest substancją nawilżającą naszą skórę, zatrzymującą wilgoć w naskórku, ale są osoby, które posiadają tendencję na to, że gliceryna je zapycha. I jak najbardziej gliceryna może zapychać. Kwas hialuronowy też może zapychać. Ale już bardziej gliceryna może zapychać niż kwas hialuronowy. Także skóry tłuste, problematyczne, mieszane, radziłbym uważać Wam z tym tonikiem. Radzę Wam uważać naprawdę, żebyście się później nie zdziwili. Warto tutaj po prostu sobie go wypróbować, ale jeżeli zauważycie, że pojawiają się jakieś zaskórniki, krostki, musicie go odstawić. Ale jeżeli chodzi o pielęgnację skóry suchej, dojrzałej, przesuszonej, normalnej, jak najbardziej fajny tonik nawilżający. Zastanawiam się, czy on za jakiś czas nie pobije mojego Essence Tonera z Pyunkang Yul. Zastanawiam się, ponieważ to, co zrobił po siedmiu zastosowaniach, jest ok, ale zobaczymy, bo ja też tak miałem, że jak używałem Essence Toner z Pyunkang Yul, zakochałem się od pierwszego wejrzenia i później te efekty były coraz bardziej zaskakujące. I jak najbardziej się wtedy miałem pełną podstawę, jakby to powiedzieć, zakochać się w tym produkcie. I z Resibo jest właśnie podobnie. Tylko że tutaj efekty ja widzę od razu, ale czy one będą długofalowe, czy te efekty będą intensyfikowane, To się okaże i czy tutaj się nie zadzieje nic złego. Także generalnie w mojej ocenie tonik jest warty swojej ceny, warty zainteresowania, ale czy pobije Pyunkang Yul? To się okaże. Na krem do twarzy marki Resibo. Ja używałem kremu miejskiego z marki Resibo kiedyś i on mi nie podszedł. W ogóle się w skórę nie wchłaniał, pozostawiał taki olej na skórze. Ta skóra się tak świeciła, była taka klejąca, była taka lepka i po prostu mnie to obrzydzało. Doprowadzało mnie to do obrzydzenia, po kim moja skóra po prostu wyglądała źle. Nie dość, że się strasznie wyświecała, to było widać, jakby była niedotleniona, nie miała wyrównanego kolorytu, po prostu wyglądała na zmęczoną. I jak najbardziej się wtedy zraziłem i powiedziałem, nigdy więcej kremów Resibo. Ponieważ sprawdzając ich ingredienty, patrzę, że te kremy są na tej samej zasadzie składowej. Bazą produktów są te same składniki, więc od razu pomyślałem sobie, dobra, skreślam te kremy, nie są one dla mnie, dziękuję, do widzenia. Nie będę wyrzucać pieniędzy w błoto na produkt, który po pierwszym razie będę musiał komuś oddać. Ale nastał ten czas, nadeszła ta chwila, że zobaczyłem, że mają w kosmetykach, w swoim portfolio krem rozświetlający. I tak patrzę sobie na jego skład i tak sobie czytam, czytam, czytam i mówię, cholera, baza produktu jest inna, mniej olei. Mówię, hmm, dać szansę czy mu nie dać szansy? Postanowiłem, dam. I mam ten krem Resibo Glow i muszę wam powiedzieć tak, jak najbardziej to nie była zła decyzja. Krem jest świetny. Świetny krem nawilżający, regenerujący, rozświetlający. Tylko kwestia właśnie tego rozświetlenia. Ja przez pierwsze dziesięć minut po aplikacji tego kremu wyglądam, jakbym był kobietą, która nałożyła rozświetlacz. Bez urazy, naprawdę tutaj, żeby nie było żadnego hejtu, yy, ponieważ ja nie mam do tego nic, że wy używacie rozświetlacz. Nie, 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 nie. I nawet nie mam nic do chłopaków, którzy się malują. Także naprawdę tutaj nie ma żadnego problemu. Tylko chodzi o to, że wyglądam e, tak świecąco, tak błyskotliwie mm, po aplikacji tego kremu przez pierwsze dziesięć minut, że po prostu mi się nie podoba ten efekt. Mi, bo to są moje prywatne odczucia, jasna sprawa. Ale mi się ten efekt nie podoba. I po dziesięciu minutach, jak już ta większość kremu się wchłonie, to ja podchodzę po prostu do lustra i go sobie jeszcze tak doklepuję. Po prostu nadzwyczajnie w świecie sobie go tak doklepuję i palcem ściągam te drobinki rozświetlające i ten efekt takiego nadmiernego świecenia, rozświetlenia znika. I co mogę Wam powiedzieć na temat tego kremu? Jest to fenomenalny produkt nawilżający. Zgadzam się w stu procentach. Świetnie skórę nawilża. Bez dwóch zdań. Fajnie skórę nawilża, nie obciąża nadmiernie tej skóry, czyli już nie miałem tej samej sytuacji jak miałem z kremem miejskim. Fajnie skóra wygląda przez cały dzień. Tylko właśnie mówię, że po dziesięciu minutach muszę go sobie doklepać i jak najbardziej cały dzień nawilżenie się utrzymuje, skóra wygląda fenomenalnie i jak najbardziej ten krem jest dla każdego typu skóry, za wyjątkiem skóry tłustej, problematycznej i mieszanej. Ponieważ skóry tłuste, problematyczne i mieszane mogą mieć duży problem z doborem kremu z Resibo.
Ponieważ kremy Resibo mają ogromną ilość olejków w składzie i oni niestety no mogą Wam pogorszyć stan skóry, ale też nie muszą. Ja nie mówię, że każdemu typowi skóry problematycznej, czy tam trądzikowej, czy mieszanej, te kremy Resibo pogorszą stan skóry. Nie, tak może nie być. Tylko może się zdarzyć taka sytuacja, że na przykład dziewczyna X posmaruje się kremem, która posiada skórę tłustą i jest ok. Dziewczyna iks iks, która ma też taki sam typ skóry, posmaruje się tym kremem, na drugi dzień będzie miała ogromny wysyp. Także jest to kwestia indywidualna po prostu. Trzeba wypróbować na własnej skórze, żeby móc stwierdzić, czy te kremy są dla Was. Ale ja Wam mówię, te kremy mają dużą ilość olejków i no niestety mogą się przyczyniać do działania y, zapychającego pory, ale to jest kwestia indywidualna. Jeżeli chodzi o inne typy skóry, typu sucha, odwodniona, przesuszona, dojrzała, normalna, wrażliwa, to jak najbardziej ten krem będzie ok. Nie ma się o co przyczepić, krem warty swojej ceny, warty zainteresowania, tylko podkreślam, jest to krem na dzień, nie jest to krem na noc. I ostatni produkt marki Resibo, który jest najkrócej ze mną w moim domu, jest najkrócej, ponieważ dopiero po dziewięciu miesiącach wykończyłem serum olejkowe z S N L. I powiedziałem sobie, że ja go tak szybko nie zamówię. Po prostu nie mam nic do tego działania, ponieważ działanie tego, e, serum olejkowego z S N L było wzorowe. Robił robotę, skóra wyglądała świetnie, ale po prostu ja nie mogę tak mieć długo kosmetyku w domu. Jeżeli ktoś z Was patrzy na wydajność, to by mógł być bardzo zadowolony z tego olejku z S N L, serum olejkowego. Ale ja po prostu, jak już Wam wcześniej mówiłem, ja kosmetyki leję na siebie, uwielbiam je zużywać bardzo szybko. No i niestety ten olejek z S N L trochę mi wadził. No ale w efekcie go już skończyłem, nie mam go już i teraz skusiłem się na... I według producenta jest to serum wygładzające skórę. Jeżeli chodzi o kwestię wygładzenia, każdy olejek pozostawia na skórze efekt wygładzenia. Jak najbardziej, każdy olejek to robi. Także tutaj serum Resibo nie jest żadnym wyjątkiem pod kwestią wygładzania skóry, ale jeżeli połączę go na dzień z tym kremem rozświetlającym, nie ma o czym gadać, ja jeszcze takiego efektu wygładzenia na skórze po prostu nie miałem. Nie miałem takiego efektu wygładzenia. Skóra jest po prostu zblurowana. Wygląda jak z Photoshopa. Wygląda jak z Photoshopa i jeżeli wy lubicie taki efekt, to do pielęgnacji dziennej to i to. Koniecznie. Naprawdę, to i to na dzień robi efekt blur na skórze. Skóra wygląda idealnie, nie ma się o co przyczepić. Ale ten krem nie jest na noc, a to serum już możemy używać na noc bez... I ja tego serum nie używam na noc, tylko używam na dzień w połączeniu z tym kremem właśnie. I fenomenalny efekt blurowania skóry.
Nie dość, że ten efekt jest wizualnie zauważalny, że ta skóra jest taka wygładzona, że jest taka rozmyta, że jest taka promienna, to po zmyciu tych produktów kondycja skóry jest cały czas dobra. Te produkty również, mogę powiedzieć jasno, działają w długofalowy sposób. To nie jest efekt chwilowy, to nie jest efekt udawany przez silikon, tylko jest to efekt długofalowy. Mimo tego, że moja opinia może nie być jeszcze taka miarodajna do samego końca, ponieważ serum używam najkrócej, to ja Wam mówię to, co ja po prostu zauważyłem w połączeniu z tym kremem. I to nie jest tak, że ja na przykład wieczorem zmywam dzienną pielęgnację, gdzie na dzień nałożyłem sobie to i to i moja skóra od razu woła nawilżenie, bo jest wysuszona i tak dalej, ponieważ to i to było efektem placebo. Nie! Ja zmywam skórę, ja czuję cały czas skórę nawilżoną. I to jest właśnie efekt długofalowego działania preparatów. Także jak najbardziej. I to są wszyscy moi ulubieńcy marki Resibo. Jak już Wam wcześniej mówiłem, używałem krem miejski. Nie, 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 to nie dla mnie. Ale teraz mam swoich faworytów pielęgnacyjnych. Oczywiście, ja tutaj też nie zaprzeczam, że ja nie wszystkie kosmetyki Resibo stosuję codziennie. Już Wam wcześniej mówiłem, że u mnie pielęgnacja codziennie wygląda zupełnie inaczej, że codziennie są aplikowane inne produkty. Ale jak najbardziej mogę tutaj z jasnej głowy, <laughs> że to tak powiem, określić i stwierdzić, że kosmetyki Resibo robią robotę. Jest w nich duży potencjał i jak najbardziej brawa dla Resibo, bo jest to firma przemyślana, jest to firma ogarnięta, ale jak najbardziej ich kosmetyki przynoszą spektakularne rezultaty. Tylko tutaj odnośnie tych kremów do twarzy muszę się odnieść, że jednak one zawierają dużo olei, no i nie wszystkim one przypasują. A skóry tłuste, problematyczne i mieszane, no niestety metoda prób i błędów. Trzeba to sobie na własnej skórze spróbować, ponieważ naprawdę jednej skórze nie zaszkodzi, takiego typu, że tłusta, mieszana, problematyczna, a drugiej skórze już zaszkodzi. Także bierzmy ten fakt pod uwagę. Także dziękuję Wam serdecznie za oglądanie, życzę Wam serdecznie miłego dnia, dziękuję, że jesteście. Do następnego, buziaczki, cześć!